Wydział Propagandy P Z D rozgłasza brednie, jakoby działkowcy mieszkający na działkach to cwaniacy. Telewizja Poznańska także zainteresowała się tym tematem. Redaktor Bogna Nowakowska pokazała przyczyny takiego stanu.
Państwo Ławniczakowie mieszkali w kamienicy przy ulicy Piaskowej, ale nowy właściciel opróżnił ją z lokatorów przy pomocy czyścicieli. W Urzędzie Miasta usłyszeli, że na mieszkanie komunalne nie mają szans, więc zamieszkali na działkach. Takich historii jest dużo więcej.
No czuję się jakimś, nie wiem, wyrzutkiem społeczeństwa czy cokolwiek. No ale jeżeli się w ten sposób obraża, to jest... To nie jest tak. Bym wolała naprawdę zamieszkać gdzie indziej, mieć spokój, yy, jak tutaj. Szkaluje się nas na forach internetowych, że jesteśmy jakąś patologią. Trafiliśmy tutaj, ponieważ wyrzucono nas z Piaskowej. To jest na Garbarach, tam przyszedł czyściciel i wyrzucił nas po prostu. Bo wejście jest całkowicie osobne.
Ja mam osobne wejście.
To jest taki wspólny pokój nasz. Tu jest córki pokój. Próbowaliśmy walczyć o mieszkanie z miasta. Próbowaliśmy też no, odkupić ze spółdzielni jakieś mieszkanie opuszczone. Też się nie udało. Działkę mieliśmy. Powoli rodzina pomogła i budowaliśmy się. Z pracą własnych rąk dosłownie powstawało to nasze mieszkanie.
To jest moje małe królestwo, mój pokój, moja kuchnia. Obok mam pokój dzieci, gdzie takie dwa małe skraby mają swoje pomieszczenie. No i malutką łazienkę mam. Nie mam tutaj, mówię, żadnych luksusów. <laughs> Meble mam stare, pozostałości starej ich działki. No bo nie stać mnie na kupno nowych.
Ja z dwójką dzieci, jako samotna matka, yy, po prostu nie, nie mieliśmy wyjścia, musieliśmy gdzieś zamieszkać. Tak jak prezydent Grobelny, wyrzucając nas z kamienicy Piaskowej, odpowiedział mi, że może mnie na rok do domu samotnej matki wsadzić, a później mam się martwić o siebie. No gdzie było polskie prawo? Gdzie było państwo wtedy? Dlaczego nikt nic nie zrobił z czyścicielami kamienic, a teraz ma się do nas pretensje, że ludzie mieszkają na działkach, jak się znaleźli w takiej sytuacji?
I ile tutaj jest tych działek?
Około tysiąc sto pięćdziesiąt. Jest to jeden z największych ogrodów, jeden z największych w Polsce ogrodów.
tysiąc sto pięćdziesiąt?
Tak.
A ile osób mieszka? Pan się orientuje?
Ilość działek, na którym mieszka, to jest suma około stu pięćdziesięciu.
Aha.
A ilość osób, no to różnie, no bo to dzieci, małżeństwa, nawet wielopo-, wiele pokoleniowe rodziny się znajdują.
Tak.
Także to ja tu też z konieczności zamieszkałem. Mieszkanie w bloku, w którym byłem właścicielem, przekazałem byłej żonie i dzieciom. Byłem jeszcze w miarę możliwości silnym mężczyzną, bo dopiero miałem w ten czas pięćdziesiąt lat. Mogłem się podjąć starań i rozpocząć na nowo organizowanie sobie życia. Dowiedziałem się, że ludzie mieszkają na ogrodach działkowych. Poszukałem panią, która bywała ten ogród, tam oto działkę. Pytałem się, czy tu mieszkają. Tak, tu mieszka bardzo dużo ludzi. Remont tutaj trwał wiele, wiele lat, dlatego że brało się mały kredyt w granicach pięciu tysięcy, robiło się w towar, w robotę i następnie po spłacie tego kredytu brało się następny kredyt i tak się powoli um, kontynuowało tę pracę. Mieszkają od samego początku. Widziałem kominy na altanach, widziałem powiększone altany, widziałem, jak przyjeżdżają, odjeżdżają. No. I kiedy się tu wprowadziłem, nie było na razie żadnych problemów. Członkowie zarządu użyczali mi sprzętu w postaci betoniarek, drabin jakichś, narzędzi, doradztwem. Widzieli. W tym czasie przepisy, jak się okazało, było wyraźnie. Po stwierdzeniu należało zawołać działkowicza i polecić mu doprowadzenie do stanu e, zgodnego z regułą. Tutaj nikt nigdy takiego czegoś nie egzekwował.
Żyć trzeba gdzieś. Trzeba gdzieś żyć. Nie, nie ma czegoś takiego. W naszym ustawodawstwie to piesek musi mieć budę, ciepłównicę, a człowiek? A człowiek.
Człowiek musi sobie sam poradzić.
No dobrze, ale w jaki sposób poradzić, kiedy nie ma się na to funduszu, żeby zamieszkać, kupić mieszkanie, czy jakieś wynająć mieszkanie. Czy... No pani rozumie, jest to problem nie tylko mój.
Tak.
Proszę, jaki ładny domek.
No.
I to jest świeżo budowa, budowa.
To jest taka trochę dziwna sytuacja, bo ludzie mieszkali trzydzieści czterdzieści lat na ogrodach. E, wiadomo, że nie mieszkają z kaprysu, bo życie ich do tego zmusiło. I teraz co? No z dokumentów czytamy, że w każdej chwili może być wypowiedziana umowa dzierżawy działkowej. Zostają mało bez swojego majątku, bo stracą wszystko, nie mogą, nie stracą prawa do użytkowania działki, a za swoje pieniądze muszą iść jeszcze do sądu i walczyć o odzyskanie majątku. I teraz mówię, zacznijcie reagować, bo jak nie, będziemy reagować my, przyjdziemy wam pod urząd. Przez miesiąc czasu urząd nie zrobił nic. Więc spotkaliśmy się pod urzędem.
To musi wziąć za to odpowiedzialność, bo jest odpowiedzialny i konstytucyjnie, i ustawowo za politykę mieszkaniową na szczeblu jakby gminy, na szczeblu wspólnoty samorządowej i nie może tych mieszkańców pozostawić tak sobie. Byłoby też hipokryzją udawać, że nikt nie wiedział, że ten problem mieszkaniowy istnieje, że ci y, mieszkańcy działek ogrodowych faktycznie tam są i że to nie jest skala mała. Ba, są nawet opracowania socjologiczne mówiące o tym, jak to świetnie sobie poradzili w tych trudnych warunkach mieszkaniowych, jak to tak, wzięli sprawy we własne ręce, jak ci byli twórczy, jeżeli chodzi o kwestie architektoniczne, jaką dało to piękną formę zabudowy, zagospodarowania przestrzennego.
Wzięli sprawy we własne ręce.
Znam takie opracowania socjologiczne, a teraz to stało się poważnym problemem społeczno-politycznym.
Od dwa tysiące ósmego roku przeprowadzamy systematyczne kontrole legalności zabudowy na terenach rodzinnych ogrodów działkowych i przeprowadzamy postępowania wyjaśniające w tej kwestii. Działkowcy parametry techniczne określone w przepisach prawa przekraczają. Prawie pięćdziesiąt procent spośród skontrolowanych przez nas obiektów na terenach rodzinnych ogrodów działkowych to są obiekty wybudowane niestety z naruszeniem przepisów prawa budowlanego. Ta sprawa ma charakter społeczny. To jest kwestia dotycząca tego, gdzie te osoby, które zgodnie z przepisami ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych nie mogą mieszkać na, na tych, na tych działkach, gdzie te osoby będą mogły mieszkać, jaka jest alternatywa. Tę alternatywę trzeba najpierw znaleźć, a nie skupiać się na tym, że nadzór budowlany ma ten problem rozwiązać.
Kilka lat temu w Poznaniu powstała tak zwana czarna lista. Ci, co nie płacili czynszu, mieli trafić na bruk. Masowe pozbywanie się lokatorów z mieszkań przy pomocy czyścicieli wszyscy doskonale pamiętamy. Ile osób wtedy trafiło na działki? Nie wiadomo. Wiadomo, że trafili tam z konieczności. Ludzie muszą mieć dach nad głową, więc radzą sobie jak najlepiej potrafią. Problem zapewne rozwiązałyby tanie czynszowe mieszkania, ale o tym na razie możemy pomarzyć.
Redaktor Nowakowska nie powiedziała jednego, że za to odpowiada pułkownik Zdzisław Śliwa i jego poprzednik Henryk Sobański, bo to do okręgu należy nadzór nad terenem dzierżawionym przez P Z D, a ten nadzór faktycznie nie istnieje. Pułkownik Śliwa kłamał, że nikt działkowców nie wyrzuca. W tym samym czasie w sądzie poznańskim żąda eksmitowania działkowca pokazanego w ostatniej sekwencji filmu Józefa Wojnarowskiego. Otrzymałem także maila o innym działkowcu, który stanął przed sądem z żądaniem eksmisji. I to mimo, iż nie mieszka i ma zapłacone składki. Po prostu widzi mi się prezesa. To jest ten burdel, jaki panuje w P Z D od lat. Z kolei inspektor nadzoru budowlanego po raz kolejny mówił o konieczności zmiany tego systemu. Dopowiem, bogaci mieszkają na działkach rekreacyjnych, które nie powinny być w strukturze P Z D, bo powierzchniowo przekraczają założenia ustawy o R O D. P Z D musi być zlikwidowane, a ogrody przekazane gminom. I tam powinno się wpłacać opłaty za działki. Tak jest w każdym porządnie zorganizowanym kraju, ale nie w Polsce. Spotkałem się z działkowcami z ulicy Wrześnickiej. Jednym głosem mówili, że nie chcieli mieszkać na działkach, bo to żaden luksus. Zmusiła ich do tego sytuacja życiowa, że chętnie wyprowadzą się, jak tylko się dorobią. Mówili też o tym, jaki bałagan panuje na ogrodzie, że zarząd stosuje własne ceny za prąd i wodę, że teraz usilnie czyści papiery, by szwindle zarządu nie wyszły na wierzch, że ogród odprowadza rocznie do P Z D czterdzieści osiem tysięcy złotych, że nowi działkowcy nigdy nie otrzymali rzekomo gratisowego egzemplarza działkowca, czyli kolejne kłamstwo Krajowej Rady, która twierdzi, że działkowcy dostają literaturę. Znowu oszukujecie.
Działkowcy poznańscy przygotowują się do kolejnej demonstracji. Udział w niej może wziąć nawet kilkaset osób. Działkowcy z Wrzesińskiej zapraszają na dwudziestego dziewiątego lutego o godzinie szesnastej przed Urząd Wojewódzki. Zapraszają działkowców z ogrodów poznańskich i ogrodów wielkopolskich. Zapraszają działkowców z całej Polski, by pokazać, że nie są cwaniakami, jak twierdzi propaganda P Z D, tylko ludźmi bez dachu nad głową. Zapraszają mieszkańców Poznania, by wspólnie pokazać, że P Z D jest dziś nikomu niepotrzebne. Że to mafia, która od lat okrada działkowców. Że nie są potrzebni zakłamani, obłudni peerelowscy pułkownicy, którzy kierują się wyłącznie interesem własnej kieszeni. Rzekomo zatroskani biednymi działkowcami. Dziś na ogrodach są już ceny za metr kwadratowy przewyższające ceny dzierżawy działek budowlanych w Poznaniu. Mamy dość organizacji, którą od trzydziestu lat wstrząsają afery. Dlatego P Z D musi być zlikwidowane, a ogrody przekazane gminie. Do zobaczenia. Piszcie do nas na adres S O D T V małpa W P kropka P L. Gwarantujemy anonimowość. Dlaczego warto odejść z P Z D? Proszę zapoznać się z tekstem na stronie w w w kropka polska lewica kropka p l w zakładce P Z D. Dobiesław Zieliński. Takie są fakty.
Jak obcy ktoś, senny widz, nie mówił mi nigdy nic o moich oczach. I cedził.